Jedziemy pierwszą warstwę dysperbitem. Dobrze to rozprowadzę, wiesz? Gruntować, zagruntować to trzeba, to jest na pół na pół z wodą do zagruntowania. Wałkiem, no, będzie szybciej niż tym pędzlem. Jeszcze jakiś patyk by się przydał, żeby wsadzić do tego wałka. Ja obmiotę i spróbujemy z miotły wsadzić ten wałek, wiesz? Znaczy ten sztyl. To trzeba pozamiatać jeszcze do końca. Niech już tam robi. My tam będziemy nacięłem tą dylatację. Czyli oczywiście śpimy spokojnie, że tam się już nic nie wydarzy, w razie czego to se tam pęknie. Już. Sześć po młotek, ale oczywiście się nie chce zrobić, bo tu chcę takie łatki wstawić potem z papy. O, żeby to dobrze tu obizolować. Tu jest ok. Szczota ryżowa zrobi robotę. Resztę rozrobimy. Przemieszam to, drugą warstwę robimy gęściejszym. I na to przyjdzie papa. Tak jak mówię, kupiłem 5,2 taką papę. A niech tam jest lepsza. No co? Jest to jedna z najważniejszych izolacji. Nie ma co ukrywać. Jak tutaj się nie przyłożymy, to możemy za to zapłacić w przyszłości. Więc lepiej się postarać i zrobić to do porządku. Tak jak ma być. Dobra, muszę obmiatać w tą stronę, bo tu mi wiatr zawiewa.
Jak braknie, to się dorobi tego, nie? Na razie to jest pierwsza warstwa jako grunt. Potem polecimy gęściejszym trochę. Dobra, bo tu nic ciekawego więcej się nie wydarzy. Dobra, pokażę Wam tutaj teraz, jak rozwiążemy temat z bednarką. Zrobiłem takie łatki. No to zagruntowane. I spróbujemy to teraz podgrzać od spodu takim małym palniczkiem, żeby to nagrzać do porządku i przykleić. Na to przyjdzie druga warstwa dysprybitu. Na pewno. I potem papa jeszcze będzie przełożona, także myślę, że w tych miejscach nic się tu nie ma prawa wydarzyć. Słabo to grzeje trochę, kurczę. Muszę chyba palnik uruchomić większy. No, może się da. Druga przyjdzie. Papa potem zostanie tu nacięta trochę, przesadzona jeszcze. I z drugiej strony to samo. Żeby tutaj to miejsce było dość sowicie zrobione. To już po prostu przetopię, żeby się gdzieś to tam fajnie rozlało. Słaby ten pan, kurczę, myślałem, że to będzie lepiej. Poprawię to jeszcze potem tym dużym. Z góry to tak pozalewam, żeby to wszystko Fajnie złapało gazu, nie ma chyba już. No ale tak mówię, no dobra, muszę iść chyba po ten większy palnik, bo to słabo to wychodzi. No ten ma Powera Fest. I z góry to po prostu obtopię, zaraz wam pokażę. No dobra, tu mówią, jak nie kijem go to pałą. Trzeba to rozwiązać grubszym szpadlem. Ten palnik za malutki. No to jakąś zapalniczkę. Obleję to całe, aż to roztopię. O, dobra. Na tym mi zależało, żeby to fajnie zalało wszystko. I na to przyjdzie jeszcze jedna warstwa dysperbitu gęściejszego już. I tak zrobię wszystkie bednarki i zrobię też te trzpienie tam. Obrobię. I potem papę będziemy dawać. Będziemy przekładać papę, to będziemy przekładać po prostu. Rozetnę tu wzdłuż. Przelecimy z drugą stronę zakładkę i musi to być 100% pewne, że będzie zaizolowane. Dobra, jadę z tamtymi. Krótki w ten wąż trochę mam, no ale trudno się mówi. Tutaj ta sama sytuacja co tam. Jeszcze wam pokażę tylko na tym jednym. Dobra, już jestem, musiałem odebrać telefon. No więc tak, robimy sobie tylko nacięcie w środku.
Przepycham to w ten sposób. I teraz spróbuję to pod spodem ogrzać. Dobra, myślę, jak to zrobimy w takiej formie, to nie ma bata, żeby tu gdzieś tam podeszło. Coś się wydarzyło. Tak jak mówię, przyjdzie na to teraz dysperbit jeszcze jedna warstwa. Trzeba, nie trzeba. Ja daję i tyle. Fajnie schnie, bo wiaterek trochę przewiał. No i tak zalana bednarka. Myślę, że amen w pacierzu. Dobra, lecę następne i pokażę wam potem. Słupy będą na tej samej zasadzie, bo będą rozcięte, wsadzone paski. Choćby nawet z pasków to zrobić, to tu zrobimy dwa nacięcia. Przejdę do połowy, z drugiej strony z przekładką i też powinno być ok. Zakłady będą już tu potem, jak będziemy dawać papę tą właściwą, to też będziemy jeszcze chcieli ponacinać, żeby z tej strony nam weszło, z tej strony, z tej strony, także na 1000% nie ma szans, żeby gdzieś tam woda podeszła od spodu. Mamy pozalewane. Zależało mi, żeby wszystkie te kawałki były tu dociśnięte. Tak jak mówię, tu przyjdzie jeszcze z tej strony zakład, także myślę, że bezproblemowo. Jeszcze miękkie, ciepłe. Tak samo tu wszystkie te elementy są oblane w koło. Teraz przyjdzie druga warstwa dysperbitu, już normalnie taka właściwa. No i na to przyjdzie papa po całości grzana. Myślę, że nic lepszego już tu się nie da zrobić.
Z tą izolacją. Papa grzana dlaczego? Mówiłem, bo żeby nie przesuwało mi muru, jak będzie obsypywane potem z ziemią z jednej strony, potem piasek zasypowy. Nie chcę, żeby mi to gdzieś tam szurało po tej, bo jakbyśmy tej papy nie zgrzali, też by było to dobrze zrobione, ale tak jak mówię, zapobiegnie to temu, że nie będzie ciśnienia takiego, że będzie to jakby zespojone w kupie. No i spokojny sen, że fajnie rozlane pod spodem, w każdą dziurkę ten to się fajnie pozalewa i musi to być. Dylatacja zostaje, potem polecimy po całości z papą, nie będziemy już tej papy rozcinać. Papa tam na pewno nie utrzyma muru. Jak ma pęknąć, to pęknie w tym miejscu. Styropian tam jest pod spodem, bo był wsadzany. Nacięte jest na 6 cm, także już tam nie ma siły, żeby coś się wydarzyło. Ma tak być, bo tak jest w rysunku i nie będziemy tu nic wydziwiać, że ława mogła być w całości wylana i zostawiona. Można było tak zrobić? Nie wiem, ale zrobiliśmy tak, jak ma być i bez dyskusji. Staram się trochę głośniej gadać. Nie wiem, czy to będzie jakaś różnica. Żona mi zwróciła uwagę, że za cicho gadam. Aż się dziwię, że to żona powiedziała. Ale nie będę tu pyska darł przecież i się wydzierał, żeby... Myślę, że ja słyszę dobrze, no ale wiecie, jak to jest. Dobra, po śniadaniu drugi raz lecimy dysperbitem. Jak się uda, to lecimy z papą. Jak wyschnie, jak nie wyschnie, to zostawiamy do jutra i jutro robimy papę. Dobra, tu wam chcę pokazać, o co chodziło. Widzicie, z tą drugą warstwą teraz <clears throat> i z tą papą. Przychodzi druga warstwa dysperbitu. Jest to zalane, w koło oblane. Tak zostawiam. W ten sposób lecimy teraz drugi raz cały fundament do porządku, żeby w każdą porę tutaj wlazło, w każdą dziurkę, dziura dołek, co tylko, żeby było zalane. Nie chcę mieć potem problemów w przyszłości. I na to papa zgrzana, izolacja nie do ruszenia.
To zrobimy w taki sposób, to nie ma siły. No nie ma siły, żeby gdzieś tam woda podeszła. Będzie już tu tak zaizolowane, że można spać spokojnie. To na pewno. Robią też tak, że tylko gruntują i zaraz papę dają. Ja tam wolę zrobić to. No i mówię, zawsze na zimne dmucham. Zrobić to w ten sposób i być pewnym, że jest to do porządku. Tutaj też widać od razu, co dało te przetarcie tego betonu. Na ile to się zdało. Teraz malowanie to naprawdę jest leciutka robota. Fajnie się wałek kula po tym. W każdą dziurkę wchodzi. Taka forma izolacji jest zrobiona po mojemu. A ktoś to co robił siebie, może sobie robić jak chce. Widziałem już nawet, jak robili taką folię, dawali. No jest to przeznaczone do izolacji, ale poziomej. Ale jakoś jestem spokojniejszy, jak ta papa będzie zgrzana, to bardziej mnie to przekonuje po prostu. I tyle. Także możecie pisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Chętnie odpowiem na każde pytanie. Jeżeli robicie też tak u siebie, to super. No i tyle, no co mamy więcej gadać. Obeschnie, kleimy papę. Jak nie obeschnie dzisiaj, to robimy to jutro. Przyjedzie teraz jeszcze do mnie tutaj pan z hurtowni. Na razie nie będę mówił jakiej, ale zrobił mi najlepszą ofertę, więc zaprosiłem go tu do siebie, żeby porozmawiać też w cztery oczy z nim, jak to tam będzie wyglądać ta współpraca.
No i będziemy mogli troszkę podziałać. No. Wyjazd mamy przełożony z tego względu, że no nie mam busa. Bus jest kontuzjowany i tyle. Musieliśmy poprzesuwać pewne sprawy. Ale tu na pewno nie będziemy siedzieć bezczynnie. Będziemy tutaj działać. Ile zrobimy, to zrobimy. Reszta zrobimy po powrocie. Także tak jak mówię, komentujcie. Naprawdę fajnie jest, jak ktoś coś tam napisze. Wtedy wiem, że reagujecie jakoś na to, co robię. Dobra, malujemy to i widzimy się później. Tak, tą jedną przykleiliśmy. Mamy gotową. I teraz jak to będzie tutaj zrobione? Będziemy jechać teraz z drugiej strony i przejedziemy papą do końca, czyli będzie wycięte tutaj, myślę, równo wjadę, rozetnę na boki, tak żeby albo przełożymy z góry łatę z wyjściem już w tamtą stronę. Zobaczymy jeszcze, jak to rozwiąże. Czyli mamy tą łatkę pod spodem, mamy przełożone w tą stronę i będzie jeszcze przepięte w tą stronę. Nie ma prawa nic tam podejść. Nie ma opcji. Teraz wam pokażę, co tu się wydarzyło. Jeszcze. Tu zrobiliśmy miejscówkę na cięcie papy, no i się zrujnowało to. Troszeczkę za świeże to było, ale już zamiótł. Sebastian zaraz to przemaluje. Zostawiamy to do jutra. Podosycha, bo jeszcze miejscami widać, nie jest niewyschnięty ten dysperbit. Więc zostawimy sobie to do jutra na spokojnie. No i tyle. Tutaj widać po tej papie, bo to też jest wina betonu, bo beton jest W8, więc nie pije tej wody tak jakby to był zwykły beton. Więc musi to naturalnie jakby odparować do powietrza. Tu są wszędzie powklejane te łatki urobione dysperbitem, pozalewane. I tak mówię, przejdzie w jedną stronę rozcięta, potem w drugą stronę, nie ma siły. Taka izolacja, gwarantuję Wam, że jest zrobiona bardzo dobrze, skutecznie przede wszystkim. No, wydarzyło się tam, ale świat się nie zawalił, naprawimy błąd, zostawiamy do wyschnięcia i tyle. Dobra, do następnego.